Którym płynie życie dla nas i zdrój wszelakiej radości. Witaj nam otwarta rano serca Jezusa mojego, która wsyła światu łaski, w męce dla nas otwartego.
Idzie proboszcz. Może proboszcz będzie prowadził wszystko.
Witaj nam dobroci Boża, niepojęta, niezgłębiona, morze pełne miłosierdzia, bramo światu otworzona.
Będzie ksiądz prowadził? Tak, jest włączony.
Witaj, tronie miłosierdzia, baranku Boży bez winy, który za nas życie złożył na krzyżu Synu jedyny.
Przede wszystkim chcę podziękować za obecność tak licznej grupy. Nie spodziewaliśmy się. Dzisiejszy dzień jest dniem wyjątkowym. Przeżywamy rocznicę beatyfikacji ojca Michała Sopoćki, spowiednika świętej siostry Faustyny, czciciela Miłosierdzia Bożego. Cały świat łączy się dzisiaj w modlitwie Iskry Bożego Miłosierdzia, w godzinie, w której Jezus Chrystus dokonał naszego zbawienia, w której Bóg okazał swoją miłosierną miłość w postaci swego Syna ofiarowanego na szubienicy krzyża dla naszego zbawienia. Chcemy dziękować za tę bezgraniczną miłość Boga do każdego z nas. Chcemy prosić, aby dalej ta miłosierna miłość ogarniała każdego z nas, towarzyszyła nam w naszym codziennym życiu. Ale chcemy jeszcze więcej prosić, abyśmy doznając sami miłosierdzia, byli miłosierni dla innych, abyśmy umieli tą modlitwą i miłosierdziem ogarniać tych, którzy w szczególny sposób tego potrzebują. Wiemy, że coraz więcej takich jest. I dlatego chcemy się włączyć tę koronkę do Bożego Miłosierdzia właśnie na ulicach miast. Po to, aby prosić o to miłosierdzie, ale również i tych przypadkowych może przechodniów, W jakiś sposób zmobilizować do refleksji, do zastanowienia, do uświadomienia sobie, że wszyscy powinniśmy mieć czas na refleksję nad naszym życiem, na uświadomienie sobie, że dziś jesteśmy pełni sił, młodzi, pełni różnych inicjatyw, a jutro może być już za późno, możemy stanąć przed Bożym miłosierdziem. I dlatego trzeba zawsze korzystać z tego Bożego miłosierdzia. Trzeba o nie prosić, ale również trzeba z nim współpracować i modlić się za tych, którzy nigdy czasu na to nie mają, aby i oni znaleźli tę chwilę czasu, aby poddali się tej łasce płynącej z krzyża, płynącej z obfitości Boga, który do końca nas umiłował i pragnie naszego szczęścia. Dlatego w tej koronce Bożego Miłosierdzia, odmawianej w tej chwili, chcemy polecać sprawy Kościoła Ojca Świętego, sprawy Kościoła w Polsce, wszystkich biskupów, prezbiterów. Chcemy ogarnąć modlitwą tych, którzy łączą się dzisiaj właśnie o godzinie piętnastej w tej modlitwie na ulicach miast, w Polsce i w świecie. Chcemy naszą modlitwą ogarnąć tych, którzy nigdy nie mają czasu na modlitwę, na refleksję nad swoim życiem, aby ten czas znaleźli. Chcemy ogarnąć modlitwą tych kpiących i wojujących z krzyżem, Ewangelią i Bożym prawem, aby zrozumieli, że życie szybko przeminie i trzeba będzie zdać sprawę z włodarstwa swego, aby tak jak ten łotr na krzyżu i oni skorzystali i usłyszeli: dziś jeszcze będziesz ze mną w raju. Powierzamy wszystkich chorych, cierpiących. Powierzamy naszą ojczyznę. Wszystkie sprawy nasze osobiste i tych, którzy nas o tę modlitwę prosili. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wierzę, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie,
grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki,
miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiarujemy Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu,
ufam Tobie. Jezu, ufam
Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jeszcze raz za dar wspólnej modlitwy serdeczne Bóg zapłać. Naprawdę nie spodziewałem się takiej frekwencji i dlatego myślę, że to jest potrzebne nie tylko nam tu, ale przede wszystkim widzieliśmy samochody zwalniały,
Ten cały czas trzyma Radio Maryję zamiast miejscowość. Stefan.
No, no.
wsłuchiwali się, więc jednak jakieś to poruszenie
Ono obraca.
To niech nie obraca.
pozostało. Oby rzeczywiście to Boże miłosierdzie docierało, szczególnie do tych zagubionych, którzy najbardziej go potrzebują. Ale ono będzie docierać poprzez nas. Jeżeli my będziemy zakotwiczeni w tym Bożym miłosierdziu i będziemy otwarci na dzielenie się z innymi miłosierdziem, sądzę, że na owoce długo nie będzie trzeba czekać. Teraz udzielimy błogosławieństwa i serdeczna prośba, wracając, bardzo prosimy o ostrożne wracanie do domu przez przejścia, nie na skróty, żeby po prostu uniknąć jakichkolwiek kolizji, nie dać okazji do tego, żeby później były jakieś problemy. Więc dlatego o to prosimy. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie z Bożym pokojem.
Bogu niech będą dzięki.
Janie Pawle drugi, apostole miłosierdzia, módl się za nami. Janie Pawle drugi, apostole miłosierdzia, módl się za nami. Janie Pawle drugi, apostole miłosierdzia, módl się za nami. I z tą iskrą, z tym ogniem Bożego Miłosierdzia, manifestując naszą wiarę, miłość do naszego Ojca Miłosiernego, wracajmy do naszych obowiązków, dziękując za wielki dar, który mamy szczęście wspólnie nieść na naszych ramionach, za tę iskrę. Bądźmy wdzięczni Bożego Miłosierdzia, bo tą iskrą jest również dla nas święty nasz rodak papież Jan Paweł drugi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Zmiłuj się nade mną, miłosierdziu swoim, spojrzyj z miłością i z grzechów mnie obmyj. Jezu, ufam Tobie, miłosierny Boże, jeszcze raz mi przebacz, błagam Cię w pokorze. Jezu, ufam Tobie, miłosierny Boże, jeszcze raz mi przebacz, błagam Cię w pokorze. Daj mi serce nowe i radość sumienia, przywróć nadzieję Twego przebaczenia. Jezu, ufam Tobie, miłosierny Boże, jeszcze raz mi przebacz, błagam Cię w pokorze. Jezu, ufam Tobie, miłosierny Boże, jeszcze raz mi przebacz, błagam Cię w pokorze. Dawnych naszych grzechów nie pamiętaj, Panie, wspomnij na Twoje wielkie zmiłowanie. Jezu, ufam Tobie, miłosierny Boże, jeszcze raz mi przebacz, błagam Cię w pokorze. Jezu, ufam Tobie, miłosierny Boże, jeszcze raz mi przebacz, błagam Cię w pokorze.
Tym wszystkim, którzy pomogli zorganizować dzisiejsze to spotkanie modlitewne, serdeczne Bóg zapłać.